Dzień dobry, witam Was, moje kochane mamy, na kanale Moje Holistyczne Dziecko. Jak obiecałam, będę się pojawiała co tydzień, żeby Wam tutaj dać jakiś fajny przekaz, jak stać się lepszą mamusią, jak być szczęśliwą kobietą. Mam tutaj moje karty dla Was przygotowane, które będziemy sobie zaraz losować i interpretować karty. Najpierw potasuję, chociaż to nie jest, wiecie, proste, bo karty są duże, żeby było wszystko widać, co jest zawarte na tych obrazkach. I proszę bardzo, wylosujemy trzy karty, nad którymi fajnie będzie, jak dzisiaj się zastanowimy i być może nawet wprowadzimy już od razu coś do naszego życia z tego, co tutaj nam wyjdzie. Karty, które dzisiaj wylosowałam dla Was, to Kocham siebie, jestem kreatywna i wiem, że należy mi się odpoczynek. Kocham siebie. Tak wygląda ta karta z bliska. O, żebyście dobrze widziały. Jest tutaj taka kobieta, która wyrasta z drzewa. Musimy pamiętać o tym, że ludziom, dziecku, rodzinie, światu dajemy tylko to, co już odkryjemy w sobie, co mamy w sobie. Kiedy potrafimy same zaspokoić nasze potrzeby, wtedy dopiero jesteśmy w stanie zaopiekować się i zaspokoić potrzeby innych ludzi. Warto jest kochać siebie. Tak jak mój ulubiony cytat z Biblii. <clears throat> Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Ani mocniej, ani mniej. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze zachowywać tą równowagę. Bo jeżeli jest zachwianie równowagi, to jeżeli my kochamy mniej siebie, poświęcamy się dla kogoś, robimy więcej niż ta osoba dla nas, to zawsze prędzej czy później czujemy się po prostu pokrzywdzeni. Bądź kreatywna, to jest też bardzo ładna karta. Jest tutaj mama, która z córką tworzy coś z szyszek. Nie bójcie się wyrażać siebie artystycznie, nie bójcie się malować, rysować, tańczyć, śpiewać. To jest bardzo zdrowe dla nas kobiet. To jest nasza ekspresja kobiecości, naszej kreatywności, naszej energetyki kobiecej. Słuchajcie muzyki, tańczcie, jak nikt na was nie patrzy. Dbajcie o to właśnie przez ruch, sport, dobrą dietę, dobre odżywianie. Wzmaga się w nas odwaga.
Nie bójcie się, nie bójcie się po prostu być kreatywne. Macie ochotę na coś, po prostu to róbcie. Tak też pracujemy z naszą intuicją. Dzięki temu, że my jesteśmy kreatywne, nasze dzieci też są kreatywne. Nie trzeba dzieciom zawsze kupować zabawek. Można po prostu dać im kilka rzeczy i zobaczyć, jak pięknie stworzą sobie coś z tego do zabawy, coś, co będzie dla nich rozwojowe, twórcze, inne. Dzieci bawią się w różne rzeczy, budują klocki i nadają temu inny wymiar, prawda? Robią jakąś budowlę z klocków i mówią, że to jest domek albo stodoła. Uczcie się tego od dzieci. To jest bardzo ważne, żeby nie zabijać tej kreatywności w dzieciach, tylko żeby ją wspomagać. A mama, która sama jest kreatywna, która pozwala sobie na właśnie taką wolność, która widzi jakieś przedmioty i daje im nowe życie, jest dużym źródłem inspiracji dla swoich dzieci. I na koniec wiem, że należy mi się odpoczynek. Tutaj mamy znowu panią, to już chyba było w zeszłym tygodniu, która leży, na której wyłożone są kamienie. Teraz jest weekend, więc pewnie ta karta też tak energetycznie wyszła, żebyście znalazły chwileczkę dla siebie w całym tym sobotnio-niedzielnym kieracie. Pamiętajcie, że to nie porządek w domu jest najważniejszy, ale relacje, żeby ludzie byli szczęśliwi, przyjaźnili się, mieli dobre relacje, żeby było wesoło i spokojnie, a nie żeby było posprzątane. Nie róbcie też, proszę Was bardzo, wielkich awantur, jeżeli w tym domu nie jest idealnie czysto, bo to nie chodzi o to, żeby w domu jeść z podłogi, tylko żeby w tym domu miło było nam przebywać. Takie mam dla Was karty, taki mam dla Was przekaz w tym dniu. Chciałabym, żebyście się właśnie dla własnego dobra i dla dobra Waszych dzieci zastanowiły nad tym, nad tą miłością do siebie. Zawsze siebie pytały, czy ja jestem szczęśliwa, co mogę zrobić, żeby być szczęśliwa, żebyście były z siebie dumne, żebyście rozwijały własną kreatywność i żebyście pamiętały o odpoczynku. Pamiętajcie też, że chwila wytchnienia i takie nauczenie dziecka przebywania w ciszy jest też zdrowe dla niego, bo to dziecko nie musi cały czas być bodźcowane, tylko jeżeli wprowadzicie w jego codzienną rutynę właśnie taką chwilę odpoczynku, to ono też się z tym zrośnie, będzie tego potrzebowało i będzie pozwalało Wam na chwileczkę się zrelaksować. Uczcie dzieci tego, żeby te dzieci się potrafiły same sobą zająć.
A nie, że tylko wy organizujecie im czas. Bo te dzieci będą nieszczęśliwe. Pamiętajcie, że czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Buziaki dla Was, pięknego weekendu, pozytywnej energii, odpoczynku, miłości do siebie i proszę Was, żebyście dzisiaj zrobiły coś kreatywnego, coś dla siebie związanego z odpoczynkiem i coś takiego dla siebie zróbcie, żebyście się poczuły, jak bardzo same siebie kochacie. Pozdrawiam Was i do usłyszenia za tydzień.